Po dwukrotnej podwyżce za każdym razem o 30% wyjściowa cena wzrosła o. Przyjmijmy sobie, że x to jest nasza cena początkowa. Czyli najpierw nasza pierwsza podwyżka o 30% to jest po prostu 30% z tej ceny początkowej. Procent z liczby, procent z czegoś liczymy, mnożąc tą liczbę razy procent. Czyli to jest równe i to zamieniamy sobie procent na ułamek 30 setnych x. Czyli to jest ta podwyżka o te 30% tej początkowej kwoty. Czyli nasza cena po podwyżce o 30% będzie równa x, czyli cena początkowa, dodać 30 setnych x. W zasadzie mogę sobie tutaj skrócić. Czyli to jest równe x, czyli 1 cały x, czyli 1,3 x. To jest cena po podwyżce o 30%. Później drugi raz musimy podnieść cenę, tylko że już nie podnosimy tej początkowej ceny, a cenę, która już została podniesiona, czyli teraz tą cenę podnosimy o 30%, więc znowu musimy policzyć 30% z tej ceny, czyli 30% razy 1,3 x to się równa. Procent zamieniamy na ułamek, czyli 30 setnych, czyli 3 dziesiąte razy 1,3 x, to się równa, to sobie zamieniamy na ułamek niewłaściwy, czyli 3 dziesiąte razy 13 dziesiątych x, to się równa 39 setnych x. I to jest druga podwyżka o 30% tej ceny. Czyli my już, żeby sobie policzyć, jaka jest cena ta końcowa, to musimy do tej ceny dodać tą podwyżkę. Czyli 1,3 x dodać 39 setnych x. Ułamki dodajemy, musimy mieć ten sam mianownik, więc ja sobie po prostu tutaj dopiszę te zera, wtedy mianowniki będą takie same. Czyli mamy jedną całość, 30 dodać 39, czyli jedna całość i 69 setnych x. Więc jak zmieniła nam się ta cena? Początkowa cena to było x, końcowa cena jest teraz 1,69 x, czyli to zmieniło nam się o 60, ten x zmienił nam się o 69 setnych x, a 69 setnych to inaczej 69%.